99% ludzi uwielbia to jedzenie, ale kiedy dowiesz się, jak się je przygotowuje, możesz zmienić zdanie. Aby zachować świeżość, wodorosty wyławiane są specjalnymi sieciami o świcie i zbierane aż do wypełnienia całego statku. Następnie sortuje się je do worków i ładuje na ciężarówki. W fabryce cała masa trafia do ogromnych zbiorników z wodą. Po kilku godzinach zalegania, ten etap jest najbardziej śmierdzący, wodorosty są oczyszczane i cięte na grube cylindry. Następnie trafiają przez rury do specjalnych filtrów, gdzie usuwa się zanieczyszczenia, tnie na mniejsze kawałki i ponownie oczyszcza. Później masa przybiera kwadratowy kształt, a nadmiar wody odpływa przez szczeliny. Potem wszystko przechodzi przez komorę suszącą, gdzie wodorosty są całkowicie odwodnione. Gotowe arkusze trafiają na kolejną linię, gdzie są cięte na odpowiednie kawałki i pakowane w foliowe opakowania. Po wszystkich tych etapach nie czuć już zapachu. I właśnie takich wodorostów używa się potem do sushi, ramenu i wielu innych dań. Ale ja chyba już ich więcej nie zjem. A jeśli chcesz nie tylko poznawać takie ciekawostki, ale też dowiedzieć się, jak zarabiać na tego typu treściach, wpadnij na mój kanał Telegram. Pokazuję tam dokładnie, jak to robię.